Czy myślisz, że znasz Estonię? Może nadszedł czas, aby to przemyśleć. Choć ten kraj słynie z oszałamiających krajobrazów i pionierstwa w świecie cyfrowym, istnieje mniej komentowana strona, o której niewielu wie. Rzeczywistość regulowanej prostytucji jest legalną częścią społeczeństwa estońskiego. Tak, to prawda, w Estonii ta praktyka jest dozwolona i regulowana przez rząd, ale to nie wszystko. Czy wiedziałeś, że Estonia jest jednym z najbardziej ateistycznych krajów na świecie? I co zaskakujące, to kraj z największą liczbą modelek w przeliczeniu na mieszkańca. Kolejnym ciekawym aspektem kultury estońskiej są sauny. Czy wyobrażałeś sobie, że wchodzisz do gorącej sauny bez ubrania i dzielisz ten moment z ludźmi, których nigdy wcześniej nie widziałeś? Wydaje się inne, prawda? Dziś odkryjemy dziesięć zaskakujących faktów o Estonii, które z pewnością zmienią twoje postrzeganie tego kraju. Przygotuj się na odkrycie fascynujących tajemnic i niespodziewanych faktów. Estonia, położona w północnej Europie, graniczy z Zatoką Fińską, Morzem Bałtyckim, Łotwą i Rosją. Z powierzchnią około czterdziestu pięciu tysięcy kilometrów kwadratowych jest jednym z najmniejszych krajów Europy pod względem terytorialnym. Pod względem ludności kraj ten zamieszkuje około jeden przecinek trzy miliona osób, co czyni go jednym z najsłabiej zaludnionych państw Unii Europejskiej. Tallinn, stolica, łączy historię i naturę w wyjątkowy sposób. Około jedna trzecia ludności estońskiej mieszka w mieście, którego stare miasto uważane jest za jedno z najlepiej zachowanych średniowiecznych obszarów w Europie. Jego brukowane ulice i historyczne budynki tworzą atmosferę przypominającą scenerię z bajki, oferując prawdziwą podróż w przeszłość. Oprócz swojego historycznego znaczenia, Estonia wyróżnia się także pięknem przyrody. Około pięćdziesiąt procent powierzchni kraju pokrywają lasy, które odgrywają kluczową rolę w ochronie środowiska. Te rozległe zielone tereny przyczyniają się do tego, że kraj ten ma jedno z najczystszych powietrzy na świecie, co sprawia, że zwiedzanie Tallina jest jeszcze bardziej wyjątkowe. Ponad tysiąc lat temu plemiona zamieszkujące lasy i bagna Estonii żyły w głębokim związku z naturą, oddając cześć pogańskim bogom i z odwagą broniąc swoich ziem. Jednak ta harmonia została przerwana w trzynastym wieku, kiedy przybyli niemieccy krzyżowcy z misją chrystianizacji regionu. Bitwy były brutalne, a rezultatem była destrukcja wiosek i zagrożenie dla przetrwania dawnych tradycji. Mimo oporu Estończyków, kraj musiał zmierzyć się z wiekami dominacji obcych potęg. Estonia stała się strategicznym terytorium w średniowieczu, przechodząc przez okresy kontroli duńskiej, szwedzkiej i rosyjskiej. Przez około siedemset lat kultura estońska była tłumiona, a głos jej ludu milczał. Jednak pragnienie wolności pozostało żywe, podsycając nadzieję na przyszłość niepodległego państwa. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, w czasie zamętu związanego z pierwszą wojną światową i upadkiem wielkich imperiów, Estonia w końcu ogłosiła swoją niepodległość, doświadczając kulturalnego odrodzenia i ponownie afirmując swoją tożsamość narodową. Jednak spokój był krótki. W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku Związek Radziecki anektował kraj, a Estonia musiała zmierzyć się z dekadami okupacji. Podczas drugiej wojny światowej nazistowska okupacja zaostrzyła cierpienia Estończyków, a po wojnie kontynuowano radzieckie represje. Rodziny były rozdzielane, a represje odczuwano w każdej sferze życia. Jednak duch oporu Estończyków pozostał nienaruszony. W latach osiemdziesiątych pokojowy ruch znany jako Śpiewająca Rewolucja ponownie wzniecił nadzieję na wolność, jednocząc tysiące ludzi w pieśniach, które nawoływały do niepodległości. Wreszcie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku Estonia odzyskała swoją suwerenność, co oznaczało triumf wytrwałości i ducha zbiorowego narodu, który nigdy nie zrezygnował ze swojego marzenia o wolności. Oprócz swojej imponującej historii, Estonia wyróżnia się również w innej dziedzinie, w świecie mody. Z populacją liczącą nieco ponad jeden milion trzysta tysięcy mieszkańców, kraj ten ma jedno z najwyższych zagęszczeń profesjonalnych modelek w przeliczeniu na mieszkańca. Ulice Tallina, średniowiecznej stolicy kraju, są pełne twarzy, które pojawiają się na okładkach międzynarodowych magazynów i spacerują po światowych wybiegach. Estonia przewyższa modowych gigantów, takich jak Stany Zjednoczone i Brazylia, mając około siedemdziesiąt cztery modelki na milion mieszkańców. Część tego sukcesu związana jest z wysokością Estończyków, którzy są trzecim najwyższym narodem na świecie. Kobiety mają średnią wzrostu jeden metr sześćdziesiąt dziewięć centymetrów, a mężczyźni jeden metr osiemdziesiąt centymetrów, co w połączeniu z genetyką sprzyjającą symetrii twarzy i delikatnym rysom sprawia, że wielu Estończyków jest naturalnie fotogenicznych. Uroda Estończyków z ich jasnymi oczami, gładką skórą i wyrazistą strukturą kości jest szeroko rozpoznawana w świecie mody, co sprawia, że są stałymi bywalcami pokazów mody i kampanii na całym świecie. W Estonii prostytucja jest legalna i regulowana, oferując scenariusz, w którym wiele kobiet szuka możliwości poprawy swojego życia. Jednak ta droga często prowadzi do sytuacji wykorzystywania i nadużyć. Chociaż niektóre kobiety wchodzą do branży z nadzieją na osiągnięcie stabilności finansowej, rzeczywistość może okazać się trudniejsza niż się spodziewały. Prostytucja uliczna jest zakazana w kraju, ale kobiety mogą wykonywać ten zawód w określonych miejscach i ogłaszać swoje usługi prywatnie. Ma to na celu zapewnienie bezpieczniejszego środowiska, zarówno dla nich, jak i dla klientów. Ponadto pracownice są zobowiązane do rejestrowania się i regularnych badań lekarskich, co ma na celu ochronę zdrowia publicznego i zmniejszenie ryzyka chorób przenoszonych drogą płciową. Jednak sytuacja związana z prostytucją w Estonii jest złożona. Niektóre kobiety wpadają w sieci handlu ludźmi, zwabione fałszywymi obietnicami pracy przez oszukańcze agencje. Inne są zmuszane do tego przez trudności ekonomiczne lub naciski społeczne. Dla wielu codzienność naznaczona jest wyzyskiem, przemocą i nieludzkimi warunkami pracy. Chociaż niektórym udaje się osiągnąć sukces finansowy, wyzwania emocjonalne i fizyczne są ogromne. Dążenie do lepszego życia może popychać wiele kobiet do trudnych, a często niebezpiecznych wyborów. Rzeczywistość jest pełna niuansów i wyzwań, które nie mogą zostać zignorowane. Porozmawiajmy o Ciekawym fakcie. Wyobraź sobie kraj, w którym korzystanie z prawa wyborczego jest tak proste jak korzystanie z internetu. W dwa tysiące piątym roku Estonia stała się pionierem, organizując pierwsze na świecie wybory online, umożliwiając swoim obywatelom głosowanie z dowolnego miejsca, pod warunkiem, że mieli dostęp do internetu. Mogłeś pić kawę w Paryżu albo pracować zdalnie w Australii, a mimo to brać udział w wyborach swojego kraju kilkoma kliknięciami. Jednak innowacje cyfrowe Estonii sięgają znacznie dalej niż tylko wybory. Dziś prawie wszystkie usługi rządowe są dostępne online. Od płacenia podatków po zakładanie firm, zaawansowana cyfryzacja zmieniła sposób, w jaki Estończycy radzą sobie z biurokracją. Chcesz zarejestrować firmę? Zrób to online. Musisz odnowić prawo jazdy? Kilka kliknięć rozwiąże problem. Cyfryzacja w Estonii nie tylko ułatwia codzienne życie, ale także ratuje życie. W nagłych przypadkach ratownicy medyczni mogą uzyskać cyfrowy dostęp do historii choroby pacjenta na miejscu wypadku, co zapewnia szybkie i skuteczne leczenie. Informacje takie jak grupa krwi i alergie są natychmiast dostępne, a szpitale otrzymują w czasie rzeczywistym dane pacjenta, co pozwala im się przygotować przed przyjazdem karetki. Wszystko to jest możliwe dzięki cyfrowej infrastrukturze kraju. W Estonii praktycznie wszystko można załatwić online, z wyjątkiem zawarcia małżeństwa lub rozwodu. Te procesy nadal wymagają obecności fizycznej. Poza tym biurokracja jest prawie nieistniejąca, co zapewnia obywatelom bardziej praktyczne i efektywne doświadczenie. Innym interesującym aspektem życia w Estonii są sauny, które odgrywają ważną rolę w lokalnej kulturze. Dla wielu Estończyków sauny są miejscem odnowy i oczyszczenia. Wiele domów ma swoje własne sauny, a ten rytuał intensywnego ciepła, po którym następuje szok zimnej wody lub śniegu, jest uważany za odświeżający i korzystny dla zdrowia. Uważa się, że ten ekstremalny kontrast między ciepłem a zimnem wzmacnia układ odpornościowy, poprawia krążenie i wywołuje głębokie uczucie dobrego samopoczucia. Sauny to coś więcej niż zwykła relaksująca rozrywka w Estonii. Są zakorzenioną tradycją, która przekazywana jest z pokolenia na pokolenie. Choć dla niektórych może to być onieśmielające środowisko, doświadczenie jest w pełni skupione na relaksie i szacunkowej socjalizacji. Nic ponad to. Teraz opowiem Ci o wydarzeniu, które może Cię zaskoczyć, a nawet sprawić, że natychmiast zechcesz odwiedzić Estonię. Wyobraź sobie zawody, w których siła, strategia i odrobina humoru spotykają się. Wyścig noszenia żon. W Estonii te zawody są punktem kulminacyjnym corocznych festiwali, na których pary stawiają czoła pełnym przeszkód wyścigom. W wyścigu mężczyźni noszą swoje żony na trudnych trasach, które obejmują bariery, a nawet odcinki z wodą. Zasady są proste. Żona musi ważyć co najmniej czterdzieści dziewięć kilogramów, a mąż wybiera technikę, którą woli ją nosić. Jedną z najpopularniejszych jest estoński styl, w którym żona jest do góry nogami, z nogami wokół szyi męża. Ale to nie tylko siła się liczy. Aby wygrać, potrzebna jest także strategia i dobra koordynacja, ponieważ trasa jest pełna wyzwań. To wydarzenie przyciąga zawodników i widzów z różnych części świata, a nagrody są dość oryginalne, na przykład waga żony w piwie. Teraz coś, co może Cię zaintrygować. Czy kiedykolwiek myślałeś o wejściu do miejsca, gdzie cisza jest tak głęboka, że wydaje się niemal namacalna? W Estonii cisza nie jest postrzegana jako coś niewygodnego, ale raczej jako oznaka szacunku i refleksji. W sytuacjach towarzyskich, zwłaszcza w obecności obcych, cisza jest powszechna i tworzy atmosferę kontemplacji i namysłu. Przerywanie rozmowy na przykład jest uważane za niezwykle niegrzeczne. Ten szacunek dla ciszy odzwierciedla kulturę, która ceni głębię dialogu i wzajemny szacunek. Dla osób z zewnątrz takie zachowanie może wydawać się inne, wręcz tajemnicze, ale jest to sposób na zrozumienie istoty estońskiej kultury. W tej ciszy słowa są starannie dobierane, a każda rozmowa zyskuje specjalne znaczenie. To, co wielu mogłoby interpretować jako niezręczność, dla Estończyków jest wyrazem troski i okazją do szczerej i przemyślanej komunikacji. Z drugiej strony, chociaż Estonia imponuje swoim postępem technologicznym, boryka się również z poważnymi wyzwaniami. Starzenie się społeczeństwa jest jednym z największych problemów, z którymi kraj musi się zmierzyć. Przy niskiej liczbie urodzeń i rosnącej długości życia rośnie liczba osób starszych wymagających większej opieki, co wywiera presję na systemy opieki zdrowotnej i zabezpieczenia społecznego. Z mniejszą liczbą młodych ludzi do utrzymania ekonomicznego tej grupy zrównoważony rozwój tych usług staje się pilną kwestią. Dodatkowo emigracja również jest delikatnym tematem. Wielu młodych Estończyków szuka lepszych warunków pracy i edukacji w innych krajach Europy. To prowadzi do utraty talentów, co może negatywnie wpłynąć na potencjał innowacji i wzrost gospodarczy kraju. Niepewność co do powrotu tych emigrantów jest kwestią, która budzi obawy, ponieważ odejście aktywnego pokolenia może mieć długotrwałe skutki. Kolejnym ważnym punktem jest nierówność ekonomiczna w kraju. Choć Estonia jest znana z przywództwa w dziedzinie technologii, istnieją zauważalne dysproporcje między życiem w miastach, takich jak Tallinn, a obszarami wiejskimi. W bardziej odległych regionach dostęp do podstawowych usług, takich jak opieka zdrowotna, edukacja i praca, jest znacznie bardziej ograniczony, co pogłębia różnice i może utrudniać jednolity rozwój całego kraju. Te wyzwania wymagają strategicznego podejścia, aby zapewnić zrównoważony rozwój i sprawiedliwy dostęp do postępu we wszystkich regionach. A teraz bardzo chciałbym poznać Twoją opinię. Co sądzisz o tych wyzwaniach, przed którymi stoi Estonia? Zostaw swój komentarz poniżej. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i zostawić lajka. A jeśli spodobał Ci się ten materiał, kliknij w wideo, które pojawia się teraz na Twoim ekranie. Jestem pewien, że Cię zainteresuje. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym wideo.